Dzień dobry z mojego ulubionego krańca świata, czyli Lofotów. Lofoty to archipelag wysp położony na północy Norwegii, ponad 200 km za linią koła podbiegunowego. Ponad 200-kilometrowe pasmo górskie wyrastające bezpośrednio z Morza Północnego. Wyspy pozostają pod silnym wpływem ciepłego prądu morskiego Golfsztromu, przez co charakteryzują się częstymi sztormami, dynamicznymi zmianami pogody oraz jednymi z najsilniejszych prądów morskich na świecie. Dla mnie to miejsce szczególne. Przez ostatnie 10 lat życia w drodze to właśnie tutaj wracam najczęściej. Dzisiaj jest trochę sztormowa pogoda, ale plan na dzisiaj jest taki, że ładuję ten kajak, po załadowaniu kajaka wsiadam na fiord. Tym fiordem przez otwarte morze płynę do jaskini ukrytej w fiordzie. W tej jaskini spędzę dwie noce. Prognoza na dzisiaj 0 stopni, wiatr 12 metrów na sekundę, w powiewach 17. Ostrzeżenie przed podmuchami wiatru. No i w sumie tylko przed podmuchami wiatru. W sumie to w tym wszystkim najgorsze jest pakowanie, bo trzeba najpierw wszystko włożyć do wodoszczelnych worków, potem upchać to do kajaka i upchać to w taki sposób, żeby kajak nie przeważał ani na jedną, ani na drugą stronę, a najlepiej, żeby te wszystkie najcięższe rzeczy były najbliżej kajakarza. Tego przebieram się w drysuita, czyli suchy skafander. W zimę zazwyczaj wiosłujemy w skafandrze, nie robię tego w piance. Ubieram się w coś takiego. Pod spodem oczywiście mam jakieś termo, coś tam wełnianego, coś tam merino i jakoś mi się to sprawdza. W zasadzie jestem już prawie cały gotowy. Jeszcze z takich rzeczy, które trzeba zabrać, jak idzie się na samotną wyprawę kajakową, to na pewno jest to zapasowe wiosło, bo jeżeli stracicie wiosło na środku morza, to w zasadzie powiedziałbym, że już po was. Chyba lepiej stracić kajak niż stracić wiosło, bo wiosłem jakoś sobie jeszcze dopłyniecie do brzegu. Ale jak zostaniecie sami w kajaku, to jedyne, co nam zostanie, to machać rękami, żeby do tego brzegu się dostać, co jest totalnie niemożliwe.
Jestem na środku fiordu. Wiatr mam całkowicie z boku, falę też mam z boku. Jest to chyba najmniej przyjemna fala, jaką możecie mieć na środku morza. Nic tak chyba nie wyrzuca ze stabilności jak fala z boku, ale trochę tych kilometrów już tutaj zrobiłem. Myślę, że przekajakowałem na morzu może ze 150 dni swojego życia. Koło mnie płynie statek rybacki, ale mam tylko kapelusz, czerwone rękawiczki i niebieską kamizelkę, więc chyba powinien mnie zobaczyć. Parę orłów jest na niebie. Nie wiem, jak dobrze je widać, ale tam jest jeden, tam jest drugi. Może uda mi się to przybliżyć na wideo i zobaczycie. Lofoty to jedno z najlepszych miejsc w Europie do obserwacji bielików, największych orłów na kontynencie. To wszystko się w sumie zgadza, bo obok jest statek rybacki, za nim lata pełno mew. Dzieje się tak, bo rybacy wrzucają resztki ryb do morza. No i dla takich ptaków po prostu jest to darmowa wyżerka i nie muszą się za bardzo męczyć, żeby złapać coś. Więc tam u góry na niebie dwa orły, a za statkiem rybackim, który jest już teraz tak daleko, że go nie nagram, pełno mew. W zasadzie to słońce już zaszło, ale zostało mi może pół godziny wiosłowania. W tym miejscu kończy się pływanie i zaczyna się <laughs> bycie lodołamaczem. Dzięki ciepłemu prądowi morskiemu, Golfsztromowi, klimat jest zaskakująco łagodny jak na tę szerokość geograficzną. Oczywiście potrafi być tutaj zimno, bo zima to zima, ale zdarzają się też dni, kiedy w środku zimy temperatury są dodatnie. Większość fiordów nie zamarza, otwarte głębokie wody pozostają wolne od lodu przez cały rok. Jednak jest pewien wyjątek. Często zamarzają końcówki fiordów, te najbardziej płytkie, osłonięte fragmenty, gdzie woda stoi spokojniej. I właśnie na taką końcówkę trafiłem. Lód zamknął mi drogę. Żeby iść dalej, musiałem się przez niego przebić. Shit. Właśnie się cofam. Lodołamacze Łamię lód przez to, że na niego wchodzą i się przesuwają po nim. Ja wchodzę na ten lód, przesuwam się po nim, ale każdym razem jak już na niego wejdę, to trochę mnie cofa. Takie dwa kroki do przodu, jeden krok w tył. Mam tylko nadzieję, że dobrze zapiąłem mój suchy kombinezon. Ale zaraz wam powiem. Co teraz robię, to pełzanie po cienkim lodzie. Kajak leży koło mnie, ja leżę płasko na lodzie i próbuję iść w taki sposób, żeby się nie złamał. Stanąłem na lodzie i zaczynam z nim tonąć.
Fiordy na Lofotach osiągają głębokość nawet około 600 metrów. W miejscu, gdzie teraz chodzę po lodzie, wielokrotnie widziałem humbaki, orki oraz ogromne meduzy. Mówiąc ogromne, mam na myśli średnicę kapelusza, która miała prawie 2 metry i macki, które osiągały nawet kilkanaście metrów długości.
Gdzie byłem przed chwilą, to było połączenie wody słodkiej z wodą słoną, bo do fiordu wpływała rzeka, a tutaj jest tylko i wyłącznie woda słodka. Jest tu małe bajorko, dosyć głębokie, więc będę szedł po lodzie blisko kajaka. W razie gdybym wpadł, to zawsze mogę się oprzeć o kajak. No i jest w końcu stara dobra jaskinia. Bardzo niewiele osób o niej wie. W zasadzie to bardzo, bardzo niewiele osób o niej wie. A ja mam zaszczyt znaleźć się w tym małym gronie. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda w środku. Tylko najpierw muszę odkopać wejście do jaskini ze śniegu.
No dobra, trochę ogarnąłem jaskinię, więc teraz mogę wam ją pokazać. Generalnie, jak możecie się domyślić, w środku nie ma elektryczności, jedyne źródło światła to świeczki i moja czołówka. Jest tutaj też mały piecyk, do którego dopiero dzisiaj zainstalowałem rurę, dzięki której dym wylatuje na zewnątrz. Wcześniej niestety dym zostawał w środku, więc dzisiaj będzie super przytulna noc, bo nie będę musiał się męczyć z dymem. Oprócz tego jest tutaj trochę jedzenia, więc gdyby świat się skończył, to myślę, że jeszcze po tym końcu świata z miesiąc byście tutaj przetrwali. Wybudowane są tutaj dwa łóżka i drewniana podłoga, jest też dużo półek, dużo skrytek i no, jest tutaj sporo fajnych rzeczy, o których po prostu nie mam czasu wam opowiadać. Tutaj na ścianie wiszą moje flagi z Nepalu, które przywiozłem sobie 2 lata temu, a jak widać za flagami jest trochę lodu. Te sople lodowe oznaczają, że w jaskini jest trochę mniej niż zero. Ciężko mi powiedzieć ile, bo w sumie w tej jaskini brakuje termometru.
Na zewnątrz chyba jest zorza polarna. Jak zresztą codziennie ostatnio tutaj na północy. Więc ubieram się i pójdę wam trochę pokazać, co dzisiaj jest na niebie. Wow, co to w ogóle jest na tym niebie? Szczerze mówiąc, to jest tak, że słońce raz na 11 lat ma większą aktywność i faktycznie te cykle zorzy polarnej są po prostu bardziej intensywne raz na te 11 i 12 lat. I tak w zasadzie odkąd przyjechałem, codziennie na niebie są burze magnetyczne. Jezioro jest całe zamarznięte, nie ma tutaj żadnej płynącej rzeki. Wyrąbałem sobie dziurę w lodzie i no i mam już wodę. O istnieniu tej jaskini wie niewiele osób, a o jej lokalizacji w zasadzie jeszcze dużo, dużo mniej. Powiedziałbym, że może 10 osób istnieje na świecie, które było w tej jaskini. Ta jaskinia została odkryta jakoś chyba w latach 50. Kiedyś służyła jako schron dla rybaków i myśliwych. Ja dowiedziałem się o niej od swojej lokalnej przyjaciółki, która jest odpowiedzialna za większość rzeczy zbudowanych w środku. Więc jak jestem na Lofotach, to przypływam sobie tutaj czasami. Nie da się do tej jaskini dojść z buta, nie da się tutaj dojść pieszo. Teoretycznie może Jakoś za tamtych gór dałoby się tutaj przejść, ale nie ma tutaj żadnych szlaków, na pewno żadnych oczywistych szlaków. Myślę, że spędziłem w tej jaskini łącznie już z 2 tygodnie swojego życia. W lato jest tutaj cudownie, bo na Lofotach słońce w lato nie zachodzi wcale. Ta cała dolina tutaj dookoła jest totalnie, totalnie jasna. No w zimę słońce w zasadzie tutaj wcale nie dociera. Ja dzisiaj nie widziałem słońca. W tym momencie mamy końcówkę nocy polarnej i słońce na niebie jest przez około godzinę. Potem zachodzi. Na Lofoty przyjeżdżam regularnie od ponad 10 lat. Na początku był to po prostu mój kierunek podróży, z czasem to miejsce stało się częścią mojego życia. Przez kilka sezonów pracowałem tutaj jako drwal, zdarzyło mi się też pracować jako przewodnik kajakarski. W ostatnich latach spędziłem na Lofotach więcej czasu niż w mojej rodzinnej Gdyni. To miejsce wciąż pozostaje dzikie, pełne tajemnic i przygody i nie wyobrażam sobie roku bez powrotu tutaj. Wyprawa do jaskini od kilku lat jest stałym elementem mojego pobytu. Przyjeżdżam tu samotnie na kilka nocy, a potem wracam do cywilizacji. O ile wioskę rybacką, która liczy 500 mieszkańców, można nazwać cywilizacją. W zasadzie będąc na takim jeziorze, dobrze by było, żebym miał takie kolce na szyi, które służą do tego, że jeżeli wpadnę przez ten lód do jeziora, to będę w stanie tymi kolcami wyjść na zewnątrz. Ale mam ciągle przy sobie kajak, więc ten kajak będzie moją bojką w razie gdybym wpadł do wody. I w zasadzie to czuję się w taki sposób całkowicie bezpiecznie. To nic odkrywczego, że to powiem, ale kajakowanie w zimę to jest zupełnie co innego niż kajakowanie w lato. Jest sporo rzeczy, o których trzeba pamiętać, szczególnie trzeba mieć je na uwadze. Więc zanim zaczniecie taką wyprawę kajakową w zimę, koniecznie musicie sprawdzić prognozę. Po pierwsze musicie sprawdzić, skąd wieje wiatr, jak mocno wieje wiatr. Ja pływam tutaj w przeróżnych warunkach, ale zazwyczaj jeżeli wiatr wieje mocniej niż 7 metrów na sekundę, to znaczy, że warunki są niesprzyjające. Dzisiaj wieje w zasadzie 8 metrów na sekundę i chyba 10 w powiewach, więc jest całkiem, całkiem ok, ale wciąż jest to już taki warunek, który raczej dla początkujących osób na morzu jest ciut za ciężki. Podmuch, który jest mocniejszy, potrafi was wrzucić w sekundę do morza, jeżeli nie będziecie w stanie opanować swojego balansu. Po drugie jest to temperatura, warto sprawdzić, jak zimno jest, chociaż niewiele z tym możecie zrobić, to możecie się trochę cieplej ubrać. Ja mam na sobie wełnę, pod spodem mam trochę rzeczy merino, trochę termoaktywnych, na głowie zawsze mam czapkę, chyba że wiem, że będzie chlapać, to nie mam czapki, mam kapelusz. Kolejna rzecz to przypływ i odpływ. Warto pływać tak, żeby przypływ i odpływ wykorzystywać na swoją korzyść. Jeżeli wpływacie do fiordu, fajnie, jeżeli płynie z wami woda, jeżeli wypływacie z fiordu, fajnie, jeżeli ta woda z wami wypływa.
Kolejna rzecz, światło. W tym momencie, tak jak wcześniej już mówiłem, mamy jakieś półtorej godziny słońca w ciągu dnia na niebie, więc niestety nie możecie aż tak idealnie zgrać się z przypływem, odpływem, temperaturą i pogodą. Jedyne, co będzie warunkować, to kiedy wiosłujecie, to będzie światło. Po ciemku raczej nie chcecie wiosłować, chyba że macie 100% pewność, że nie wieje, nie ma fali, wtedy w nocy z czołówką, ze światłem można spokojnie wiosłować. Myślę, że za parę dni spróbuję się wybrać na takie nocne kajakowanie i pokażę wam, jak wygląda zorza polarna. <laughs> Jak wygląda zorza polarna z kajaka i jak się wiosłuje w nocy. No i w zasadzie to tyle. Ja powoli zmykam z tego lodu, wskakuję z powrotem do morza i płynę do domu. Więc na koniec pewnie jeszcze trochę ujęć z drona i z płynięcia kajakiem. Dobra, jestem z powrotem na wodzie. Wracam do domu i bez odbioru. Na Lofotach od zawsze przemieszczano się po wodzie. Wikingowie, rybacy i ludzie dużo wcześniej niż oni. Kilka kilometrów stąd jest jaskinia, w której widziałem malowidła sprzed ponad 3000 lat. Dlatego pływanie kajakiem i spanie w jaskini wydaje się tu być najbardziej naturalnym sposobem, żeby naprawdę zrozumieć to miejsce.